Siemano, w tym filmie pokażę Ci, jak zmienić swój nick w Minecrafcie. W samym początku idziecie w przeglądarkę, jedziecie minecraft.net i na stronę. Tak? I musicie być zalogowani do strony. Więc ja się tutaj loguję. No i tutaj dalej się logujemy. I żebyśmy się tu nie wylogowali. No i jesteśmy. No i klikamy nazwa profilu. I tutaj nie wiem. No i tutaj wpisujecie i zmiana nazwy. Powinno wam się zmienić, ale musicie mieć kupionego Minecrafta. Przypominam, że dzisiaj w Sylwester będzie stream, więc polecam wbić z Bedwarsów, ciekawy. Możecie dać na drugie okno jednocześnie tam mieć i będziecie mogli sobie ze mną pograć.